Witam was wszystkich bardzo serdecznie w kolejnym odcinku z serii Minecraft MyWorld, czyli Minecraft Mój Świat. Dokładnie. Jakby co, seed jest akurat mój, jeżeli chodzi do tego save'u. Jest mój seed, po prostu domek jest zgapiony. Tak szczerze powiedziawszy, to domek prawidłowo, to ja skopiowałem sobie domek na mój świat. Skopiowałem sobie domek na mój świat, ale domek nie miał górnego piętra, więc górne piętro tylko dobudowałem, więc akurat ciężko tak nie było. Tak więc, moi drodzy, nie hejtujcie mnie po prostu za to, po prostu tak jakoś wyszło. Ponieważ nie chciałem was naprawdę zanudzać. Oczywiście większość projektu góra jest moja, jak sam zrobiłem. No ale tam powiedzmy może być. Ja sobie tu wydobyłem powiedzmy parę takich ciekawych itemków. Tu mam kurczaka. Już widzicie troszkę małe przemeblowanie moje było. Tutaj zrobiłem sobie charcoal, żeby sobie upiec mięsko. Jako że w następnym odcinku pójdziemy do tamtego tajemniczego miejsca. To tajemnicze miejsce jest... Czekajcie. Nie chcę wyrzucić. Oknyły! Nie chcę tamtego tajemniczego miejsca wam chwilowo pokazywać, ale bynajmniej od środka. Render distance zrobimy sobie i pokażę wam tak naprawdę, co tam w środku mniej więcej jest. Czekajcie. Tutaj jest oczywiście gravel i jest to, widzicie, tam. Tam jest to wejście. Tam jest naprawdę coś ciekawego i w następnym odcinku tam właśnie pójdziemy zmierzać. Bądź też zrobimy właśnie te zejście w dół. Dobra. Więc jak to będziemy robić? Myślę, że zrobię sobie nie półpłytki. No właśnie półpłytki. Zrobimy sobie. Pyk, pyk. Myślę, że tyle nam wystarczy. Teraz zrobimy sobie za resztę tego. Napchamy tutaj zdecydowanie. Ten most ma być krzywy, powiedzmy. Tak mniej więcej, tak elegancko nam starczyło. Nie musieliśmy męczyć się. Moi drodzy, ja to sobie zmniejszę zdecydowanie na normal, nam wystarczy granie. Więc jak my to będziemy chcieli? Zdecydowanie tutaj lekko usunę rzeczy. Dróżkę sobie tutaj wyrównam schodkami tutaj i będzie takie zejście zarąbiste w dół. Tak więc jeżeli chodzi o to, no to pyk, muszę tutaj zrobić. W ogóle jaki ja chcę most? Ja chcę most taki, żeby on był nieco taki rozbujany.
Zrobimy sobie takie coś. Takie coś. Wyłożymy tutaj już pół płytki. Myślę, że tak to będzie ciekawie wyglądać. I ten most będzie opadał, moi drodzy. Ten most będzie opadał, dlatego zrobimy takie coś sobie. Pyk. I pyk. I to będzie dosyć ciekawym rozwiązaniem. Tylko jeszcze z tej strony muszę mieć symetrię. A po prostu gramy na teamy, co tam chwilowo można. Myślę, że sobie wydobędziemy jeszcze więcej tego no tego dirta. Tak więc domek w połowie jest mój, moi drodzy. Ja się cieszę z tego projektu, ponieważ no naprawdę mi wyszedł. Jest strasznie podobny do tego projektu, który jest na Planet Minecraft. Ale dobra, mniejsza z tym już. Czekaj, trzeba po prostu zrobić teraz takie, powiedzmy, podbudówki. Że to tak będzie. Tak, elegancko. Tak i tutaj będzie. Tak. I tu już będzie nice. Tak i tak. No i to już fajnie wygląda. Myślę, że zaraz będziemy sobie zniżać te schodki. Nie, zniż się już. Myślę, że to trzeba. Tak i o, dosłownie tak, elegancko. Naprawdę mi się to pięknie podoba. Co tutaj mam? Pyk. Myślę, że tu zrobimy takie coś. Most ma być po prostu, bo tam mam plan na farmę, pamiętacie o tym? Jeżeli ktoś oglądał wcześniejszy odcinek, to na pewno wie. Myślę, że zrobimy takie coś, takie coś, takie coś. Co jeszcze mogę zrobić? Na pewno jeszcze niżej pójdzie to, tak więc pyk. Nie chodzi mi o to. Weźmiemy sobie to. Dirt. Chodzi mi dosłownie o to. Takie coś zrobimy. I będziemy tak to mniej więcej zniżać na poziom tej górki. Pamiętajcie, że ten most będzie krzywy. Nie chodzi mi o to, że będzie tak naprawdę tak dosłownie krzywy, tylko on ma być taki oczywiście potocznie nazwany, bo on będzie taki jakby spadającym mostem, tak mniej więcej, co nie? Co jeszcze mogę zrobić? Weźmiemy sobie na pewno... O, wiem, mam plan.
Help me. I nice. I tak ma być. Tylko myślę, że ja to już usunę. To. No i zrobimy sobie dirt. To jest już koniec pod tym? Tak. Tak więc zrobimy sobie płotek. Myślę, że to będzie dosyć ciekawie moim zdaniem wyglądać. Tak, do góry. Nie wiem, czemu ja to tak śmiesznie w sposób robię. Nie to, jeszcze to usunę. Tylko że to już chyba nie złapiemy, no dosłownie. Nie, tak to będzie brzydko wyglądać, dlatego tak to zrobimy po prostu. Tutaj nieco cofniemy z tym. Tak, żeby to mi w miarę tak wyglądało, jak to sam bym robił. Jeżeli chodzi, żeby się sam niby tak... Kurde, już sam seplenie, nie wiem sam co powiedzieć. Dobra, robimy takie coś. Kolejny raz piętro w dół. Pyk. No i teraz trzeba... No teraz będzie naprawdę bardzo ciężko, ponieważ no wiecie. Tak, robimy i robimy tak, tak, tak. Pyk. Nice. Oczywiście płotek. Ej, no ja myślałem, że ja to skoczyłem. Bardzo ładnie moim zdaniem to będzie wyglądać. Co myślicie o serii Legenda Notcha? Moim zdaniem to jest ciekawe. Ciekawe. O, będę tak to robił. O, teraz to naprawdę mi ułatwia rozgrywkę, jeżeli chodzi o budowanie tego. Myślę, że ja to będę... Ten most ma się tak na ślinie wręcz trzymać. Więc żeby nikt mi tutaj nic nie mówił. Teraz musimy zniżyć to oczywiście. Tutaj damy klocek. Pyk. Klocek jest, klocek jest. Tylko jak ja teraz stąd wyjdę. Dobra, pyk.
Tak? Dosłownie, tak to będzie wyglądać. Ale to ten most troszkę będzie taki naprawdę zabujany. <laughs> Czekaj, sprawdzę, jak on wygląda z tej strony. Albo w ogóle z tej zrobię tak. On ma być, jak będę miał glowstone, jak ruszymy do netheru, to on ma... No i on ma tak wyglądać. Dosyć mi się on podoba. O, tylko że jakbym spadł, to by było nieco gorzej. No chyba, żebym spadł centralnie w wodę. A tam jest ta krowa. Pierdolnięta. Nie, sorki. A to ma być na 3, kurwa. Jak ja to teraz zrobię? Mi się wydaje, że zniżę dróżkę i to po prostu pójdzie na 2. Na 2, zdecydowanie na 2 będzie lepiej, bo patrzcie, tu jest 2 i tu jest 2. No, tak więc to jest... No i chyba tu mi nie starczy o jedno. No mówiłem, pyk, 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 pyk. Myślę, że stąd weźmiemy. Ja już się czuję właściwie na tym seedzie, ogółem, w ogóle w tym domku jak tak swojsko. Czekaj, raz, dwa, trzy. Czyli można, raz, dwa, trzy, można, raz. To właściwie było idealnie, ale to, moi drodzy, trzeba będzie tutaj. I jeżeli to drzewko wyrośnie i mi rozpierdzieli chatę, to będzie wkurzony będę. Dobra, tu mamy, pamiętajcie te żelazo, pressure plate to jest od tego tutaj. Myślę, że tu zrobię jeszcze takiego gibaska bardziej w tą stronę. A nie, dobra, to ma tak wyglądać, spoko. Spoko, to elegancko będzie wyglądać. Pokażę wam w ten sposób, jak to będzie wyglądać. Zarąbiście to będzie wyglądać. Więc tutaj pójdzie dirt. Dirt tu pójdzie. Pyk, pyk, pyk. I nawet jeszcze jeden mi został. Pyk, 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 pyk. No i jak to będzie wyglądać? To wygląda, moi drodzy, teraz symetrycznie, bo wcześniej to było takie głupie. Moi drodzy, ja mam od autora pozwolenie, pisałem do niego. Jest to autor z Anglii. Pisałem, właściwie nie tyle co ja pisałem, tylko mój kolega pisał, bo mój kolega zna cały angielski, dosłownie, bo mieszka tam już 4 lata. Naprawdę epic. A to akurat wiem, bo to tam co sam robiłem tą dziurę.
Co jeszcze mogę dodać tutaj? Gdzie jest ten most, Holender? A tam jest most. Tylko gdyby tego tutaj dirta nie było, bo ten dirt naprawdę jest wkurzający. Wow! Ale aż adrenalina we mnie podskoczyła. Nie. Dobra, będzie to tak wyglądać ładnie. Myślę, że tu jeszcze a czy to będzie symetryczne? Elegancko to nawet wejdzie, patrzcie. Czekaj, tutaj. No, elegancko to wejdzie. Czyli to będzie nawet symetryczne, więc wiecie, jak to będzie epicko wyglądać. Tylko jeszcze muszę tu takie coś zrobić. Mi się wydaje, że zaraz będziemy kończyć ten odcinek. To będzie spowodowane tylko tym, że... A w ogóle tu będę chciał mieć wieżę. Mam plan już na wieżę. Zarąbistą. Mam plan na naprawdę zarąbistą wieżę. Kto by się pytał, tego skina mam od początku praktycznie gry w Minecrafta, od alfy mam go. Od alfy, od ostatniej wersji alfy, bo na ostatniej wersji alfy dopiero kupiłem Minecrafta Premium. Przez całą alfę, dosłownie całą alfę piraciłem tą grę. Było to spowodowane tylko tym, że no, teraz to nam tego dirta nigdy nie zabraknie. O! Myślałem, że spadnę. Pyk, pyk. Pressure plate. Nie wiem, czy przypadkiem nie robić takiego czegoś. Nie, mi się wydaje, że najlepiej, najestetyczniej będzie wyglądać tak. Takie coś. Takie coś. Tam to usunę. Myślę, że to tak zrobimy. Pyk. Pyk. Tak, żeby teraz było równo. Kur! Fuck! O, glina tu jest. O, wyjście! Fajny ten tunel jest. To jest aż troszkę dziwne, że aż taki seed mógłby mi się wygenerować. Ale ten seed nie jest jakiś specjalny, magiczny, ponieważ no jak widziałem seed Elifdasa, co on ma te swoje zagrajmy w Minecraft, to jego seed zdecydowanie lepiej wygląda. Może nie aż tak mocno lepiej. A i stąd wybiorę oczywiście piasek. Tam mam taką wyżynę, którą będę musiał naprawić piaskiem, ponieważ ona brzydko wygląda.
Tutaj proszę bardzo, ładnie wszystko wygląda. Myślę, że to by było na tyle. Ja skończę ten most i wtedy się zobaczymy. Tak więc ukłony bije Pumpkin Jack i do zobaczenia.